Feederland.pl. Wyspecjalizowany sklep z asortymentem feeder i methodfeeder. Witajcie! Tym razem przygotowaliśmy dla Was wypad w nieco innym klimacie niż zwykle, a mianowicie wybraliśmy się na ryby nad warszawski Balaton, zbiornik znajdujący się na dzielnicy Gocław w parku położonym wśród blokowisk. Jest to miejsce, w którym kontrast zabudowy PRL i położonego w parku zbiornika wodnego tworzą niepowtarzalne połączenie, na które ciężko nie zwrócić uwagi. Jeśli chodzi o ryby, to mówi się o tym miejscu różnie. Pewnie wielu z Was zna przypadek, gdy w 2020 roku złowiono tutaj potężnego karpia. Na co dzień raczej takich historii się nie słyszy, choć ryb jest tutaj sporo, podobnie jak wędkarzy, których można zobaczyć tutaj codziennie. Co chwilę można zauważyć pływające przy powierzchni bolenie, a także sporą ilość narybku okonia, krasnopiórki i tak dalej. Tym razem Marcin i Łukasz postanowili przekonać się o tym, jak sprawdzi się tutaj łowienie na metodę i klasyka. A jak się to wszystko potoczyło? Zobaczcie sami. Zapraszamy do oglądania.
Cześć, witajcie.
Cześć, cześć, witajcie wszyscy.
Dzisiaj nietypowo, bo będziemy łowić w mieście. Jesteśmy nad zbiornikiem Balaton. Dzisiaj tak rekreacyjnie będziemy chcieli podejść do tematu.
Tak chcieliśmy spontanicznie, jak można spędzać też w mieście czas. Możecie łowić, można zawsze wybrać się w każdym miejscu w mieście. Także chcieliśmy Wam pokazać fajny zbiornik, sztuczny zbiornik.
Podobno są fajne ryby, bo i występują i karasie, i płocie, i karpie, i leszcze, i ładne podobno jazie.
Zresztą jak przygotowaliśmy stanowiska, to widać było, ile tu jest ryb.
Ja będę chciał sobie zrobić dwie linie. Jedną będę chciał zrobić leszczową, a drugą będę polował na te karasie. Zobaczymy, czy się uda dzisiaj złowić.
Ja będę łowił na metodę. Jedna wędka będzie mniej więcej na wprost mojej ręki, tamta linia, czyli dokładnie jest wysepka, czyli pod tą jedną wędkę będę chciał pod tą wysepkę, a drugą tutaj wzdłuż linii brzegowej.
O, u Marcina jest wysepka.
Także zobaczymy, będziemy próbować.
Bierzemy się za mieszanie. Jedną mieszankę będę miał jasną, drugą mieszankę będę miał ciemną.
Ja będę używał ciemnego peletu i dodam do tego skrettingu i też zanęty trochę, żeby sprawdzić, czy ryba reaguje na zanętę, czy na pelet. Także co, zapraszamy do oglądania.
Dokładnie, bierzemy się za mieszanie towaru i do zobaczenia.
Dokładnie.
Będę używał ciemnej zanęty. Wymieszam jedną ciemną, jedną jasną.
Bo do końca nie wiem, co dzisiaj będzie działało. Jestem tutaj pierwszy raz i myślę, że ciemna zanęta będzie bezpieczniejsza. A jasna, no to pod karasie zobaczymy, czy faktycznie one tutaj są.
Ja będę używał ciemnego peletu. Jakoś zaczął mi się ten pelet sprawdzać dobrze. Łowię na zbiornikach PZW i są rezultaty. I do tego użyjemy jeszcze skretting dla rozjaśnienia trochę, tak żeby rybę pobudzić do ewentualnego żerowania. Ewentualnie dodamy też do peletu trochę metod miksu, żeby zapanierować pelet. Także bierzemy się do roboty.
Drugą mieszankę mamy jasną. Nie będziemy za dużo jej rozrabiać na początek. Zobaczymy. Ona sobie dojdzie. Później przetrzemy ją przez sito. To jest dosyć płytko, to myślę, że ziemia torfowa wystarczy. I tak dzisiaj będę <laughs> łowił. Zobaczymy, czy te karasie tutaj są. Bo bolenie i krasnopiórki są na pewno, bo widzieliśmy. Dzisiaj jest bardzo ciepło, także zobaczymy, jak te ryby dzisiaj będą reagowały na ten upał. Z robakami na początku delikatnie, później będę dokładał do koszyka. Ciemną mieszankę, jasną i ziemię już mamy gotową.
Ale to razem ziemię będziesz razem.
Tak, razem z zanętą, no. Jeżeli chodzi o jasną, no to myślę, że trzy części zanęty, jedna część ziemi, a jeżeli chodzi o ciemną, to będę chciał zrobić to mniej więcej pół na pół. Tak, będę chciał do tego podejść.
Dobra, ja już mam mniej więcej przygotowany pelet. Tak jak mówiłem, bazą będzie ciemny pelet. Dodatkowo dodałem skretting. Zalewamy wodą. Postawimy go na minutę, półtorej minuty, także chwilę poczekamy i bierzemy się za wędkowanie.
O, jeżeli chodzi o ciemną zanętę, po połączeniu z ziemią mamy taki kolor. Także mi się wydaje, że ta ciemna się może dzisiaj sprawdzać.
Pelet mamy już namoczony. Odstawimy go na 15 minut, ale dodatkowo jeszcze dodamy trochę zanęty do zapanierowania. Metod mix, aby nie było wolnych przestrzeni między grudami peletu, a tak żeby dodatkowo nam tą rybę zwabiało w postaci smużenia. Także odstawiam pelet i czekam 15-20 minut. Jeszcze oczywiście użyjemy tutaj kukurydzy, jest to generalnie zbiornik PZW, także zazwyczaj kukurydza powinna skutecznie zwabiać tą rybę. Będziemy również używali procy na krótkiej linii, aby regularnie, cyklicznie dostrzeliwać tej kukurydzy w miejsce, w którym będziemy łowić. Dobra, czekamy jeszcze na pelet. Jeszcze pelet nie jest gotowy. W międzyczasie jeszcze dorobiłem w razie zanęty. Spróbujemy, jeżeli pelet nie będzie działał, będziemy podawać też zanętę. Także będziemy kombinować na różne sposoby, aby tą rybę zwabić.
No to jego czwartym.
Jest coś?
Co? Chyba nie ma nic. Nie ma nic. Mamy pierwszą rybkę.
Co to jest, Doniu?
Specjalnie dla Marko.
Dla Marko. On jest specjalista w tych rybach.
For you, Marko. Jazgar. On już brał 3 minuty. Ale przerzucałem drugą wędkę. Nie miałem jak sobie poradzić. Jazgar się skusił na dendrobena, a teraz spróbujemy no, 3 ochotki i na jedną pinkę.
Na razie tylko nas muchy gryzą.
Nie da się wytrzymać z nimi. Pierwsze jakieś w miarę, można powiedzieć, normalne branie. Muszę wstać. Niestety, ale ja o, okoń. O. Na co biorą okonie na Balatonie? Na trzy ochotki. Dużo drobnej ryby jest, jest dużo ocierek. Jednego robaczka ściągnęło. Zobaczymy u Marcina, czy tam coś na metodę. Może jemu się uda coś większego złowić.
Godzinę już wędkujemy.
Tak, i na razie tylko jedna ryba.
I na razie bardzo, bardzo, ale to ryby chimerycznie biorą.
Ale może w końcu zaczną brać. O, może nam się uda uchwycić. Mamy teraz na tej krótszej wędce konkretne branie. Prawdopodobnie krasnopiórko. Na dwie pineczki. O, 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 o. Chciałem wam pokazać. O, nie ma. Masz blender w domu? Zblendowałbyś tą kukurydze. My mamy rybka. Ciekawe, co tam mamy. Okoń znowu. Mamy krąpia. Zblendujemy trochę kukurydzy. Ja ją zawsze przypłukuję z tego syropu, żeby się tak nie kleiło. I patrzcie na to, jaki mamy blender dzisiaj na rybach.
Domowy!
<laughs> To będzie hit sezonu. Jakby ktoś jechał na nockę, to może się odezwać, to mu pożyczę blendera. <laughs> Żebym go nie popsuł, nie. Nie wiem, gdzie taki kupić można. O, i takie coś będziemy próbować teraz podać. Zobaczymy, czy coś to tutaj pomoże.
Awaria systemu.
Coś pękło.
Bo nic nie leży?
Nie. Na metodę na razie ryby nie chcą współpracować. Były dwie obcierki, ale może jakieś przepływające tylko ryby. Próbowałem wszystkiego, począwszy od peletu, zanęty, kukurydzy, ale to żadnego efektu nie przynosiło. Nawet rotacja różnych kolorów przynęt, jakie miałem w arsenale, próbowałem, ale to nic nie przyniosło efektu. Jeszcze będziemy na pewno trochę nad wodą. Nie opuściłem broni, cały czas wędki w wodzie, także nie poddajemy się i walczymy.
Już jesteśmy po mniej więcej, nie wiem, 2,5 godziny łowienia. Jedyne, co się na razie udało złowić, to jest jazgarz, okoń i krąpik. Ogólnie dzisiaj słabo jest z braniami, ale zdecydowałem się trochę ofensywnie podejść do tematu. Zblendowałem kukurydzę, podałem 5 koszyków zblendowanej kukurydzy. No i teraz próbuję na jedno ziarenko kukurydzy, podpięte jakby białym robakiem, więc zobaczymy. No, jeżeli chodzi o bliższy dystans, to na razie jest tutaj słabo, ale myślę, że się jeszcze coś powinno udać złowić. Będziemy tutaj próbować. Na razie <coughs> się nie poddajemy. Wróbelki nas tutaj atakują. Blender od teściowej się sprawdził, także zobaczymy, może <laughs> będzie dobrze. Rybkę mamy, teraz może będzie coś większego, bo było fajne branie wyczekane. Chyba będę musiał dzisiaj pierwszy raz użyć podbieraka. Leszczyk. W końcu się skusił.
Brawo, Doniu. No takich ryb jest duża ilość, nawet wczesną wiosną jak tutaj biegam, to widziałem, ile tu się tych ryb tarło, także ich jest naprawdę. No dzisiaj chyba ta pogoda jednak im nie dopisuje. Zresztą my sami jesteśmy upieczeni jak kurczaki na rożno.
Mamy kolejną rybkę. Chyba też będzie leszczyk nieduży. O! Nie są duże te ryby tutaj, ale silne są. W tych ścinach to jest bardzo ciężko coś tu wykombinować. Spiął się? O, ten jest ładniejszy.
Ten już chyba Marcin będzie na patelnię, nie? Co?
<laughs> Złów i wypuść.
Wracaj do domu. No to nic, może jeszcze się uda coś złowić. Nie chcę się rozkręcić na dobre. Tylko robią jakieś podchody tutaj dla nas. Nie wiem, czy zmiana przynęty poskutkowała, czy po prostu wcześniej tamten był na dwie ochotki i na pinkę, a ten na same pinki. No nie chcę dzisiaj na metodę. Myślałem, że u Marcina się coś trafi fajnego. Jakiś linek albo karasek.
Na metodę chyba niezwyczajne są. Zresztą,
Może i chociaż będziemy na przyszłość wiedzieć,
że trzeba stanowczo,
że one na mączkę może tutaj nie za bardzo im odpowiada.
no i to jest bardziej chyba pod klasyka. Zresztą miejscowi też łowią na spławik, co widać zresztą było.
Rozkręciły się teraz, nie?
Na koniec.
Tak, dokładnie.
<laughs> Coraz większe podchodzą, Łukasz. Może zostaniesz dzisiaj do końca.
Takie leszczyki na Balatonie.
A co na co teraz wziął?
Teraz na trzy pinki. Ten pierwszy co był na ochotkę, ale już im się coś odmieniło.
Coś tu nie gra na metodę.
Nie będziemy kończyć powoli dzisiaj.
Tak, muszę Łukaszowi pogratulować. <laughs> Dzisiaj klasyk pokonał metodę i to
Dzisiaj klasyk. Za dużo tych ryb nie było, ale ja osobiście jestem zadowolony. Jestem pierwszy raz na tej wodzie. Nie wiedziałem, czego się tutaj spodziewać. Z początku było ciężko, nie? Ale teraz pod koniec coś tam się te rybki rozkręciły i
uruchomiły się trochę, co nie? Myślę, że
no jak na takie łowienie rekreacyjne, na spokojnie.
na spokojnie, nie wiem, w metodzie całkowicie metoda od początku zgasła, nie wiem, czy mączki tutaj są niepotrzebne. Raczej tak, no bo jeżeli pod klasyka ryba się ustawiała i...
Ja jeszcze tu patrzę, może jeszcze coś na koniec <laughs>
<laughs> No ale kilka ryb miałeś, Łukasz.
przyłożę. Kilka ryb miałem pod koniec fajne.
Fajne te leszczyki też fajne były, także jest tutaj ryb, zdecydowanie są tu ryby. Kwestia tylko chyba trafienia w okienko.
No dzisiaj to też. No i dzisiaj ta pogoda dała nam popalić, nie?
O, no ja cały jestem spalony. Dziękujemy ślicznie i do następnego filmu.
Do następnego. Mam nadzieję, że się podobało.
Pozdrawiamy. Trzymajcie się, cześć.
Feederland.pl. Wyspecjalizowany sklep z asortymentem feeder i methodfeeder. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!